Bezpieczeństwo na trasie jest dużo zależne od samych rowerzystów. Kiedy jadą w kilkuosobowych grupkach lub pojedynczo, muszą zwracać uwagę przede wszystkim na znaki drogowe, na pojazdy, muszą zwracać uwagę na to, że nie są sami na jezdni, że odpowiadają za bezpieczeństwo kolegów, którzy jadą za nim. Niemniej ta rywalizacja sportowa i to się okazuje, że czym nieraz uczestnik starszy, tym większa ta ambicja występuje u tych zawodników, nieraz powoduje kolizję, jakieś zahaczenie roweru od rower i wtedy występują właśnie takie wypadki, coś w tym stylu kraksy kolarskie.
I dzisiaj na trasie były już takie.
Tak, dzisiaj na trasie jedna zdarzyła się rano. Trzech uczestników właśnie ze sobą miało kolizję razem i jeden został zabrany do uczestnika, ale z tego co wiem, to nic poważnego tam nie jest. Dzień dobry, panie Bolku.
Witam.
Ale musi pan być na zakończeniu.
Tak, tak.
Dobra. Trochę pana sfilmujemy. Jest pan naszym bohaterem.
Coś podobnego.
No. Ten uśmiech jest najważniejszy.
Tak, uśmiech jest najważniejszy.
To jest właśnie cenne.
Tym bardziej pod koniec trasy, nie?
No właśnie, już niedługo jeszcze 15 kilometrów, 16, 16, 18.
Ile? 16.
Tak.
18.
Niesamowite.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, dzień dobry, witam, witam.
No mężusia można pozdrowić.
No, <laughs> jego on tak nie będzie z nim słyszał.
Ale zawsze jechał, a dzisiaj nie jedzie.
No niestety. Kiedyś przychodzi ten czas.
Jeszcze kawałek i koniec.
Ja wiem, bo tutaj ten teren znam.
Dobra.
Pijemy, jemy?
Jemy, jemy wszystko.
Gazowana, nie gazowana?
Nie gazowana.
Tu. Tu koleżanka obsługuje ładnie.
Dziękuję.
Lejemy w bidon coś?
Patrząc na uczestników tutaj z wozu technicznego, jak jedziemy na trasie maratonu, jestem pełen podziwu. Sprawia mi tak to olbrzymią radość, że ludzie, którzy robią ten maraton, poświęcają swój prywatny czas właśnie do tych 800 uczestników, którzy są tak autentyczni, tak piękni na tych rowerach, dają z siebie swoją ambicję i są z tego zadowoleni. Przyjeżdżają na metę spoceni, umrusani, wysoleni, ale uśmiechnięty, czego przykładem właśnie jest mijający nasz pan Zaiczek. Bardzo, bardzo.
Uśmiech, uśmiech.
Ale się orał. Miałem kryzys tam pod tą jedną górkę.
Nie zorientowałem się.
Trzymałem ci, bym ci tylko... A, baba cię skusiła.
<laughs> No, baba mnie skusiła.
Ziarku. Ojej, ojej.
Jaki dystans?
86, ale się kręci w główce.
Wystarczy.
Pierwszy taki, wiesz, tylko z pracy do domku jeżdżę rowerem.
Ale 91 było.
Bardzo jest pierwsza klasa, jest śliczna pogoda. Troszkę z wiatrem, troszkę pod wiatr. Towarzystwo miłe, jest po prostu pięknie, nie ma nic lepszego niż rower.
Ale słyszałem, że spuchłeś.
O, gościu, to taki plotek to ja nie będę tutaj dementował. Proszę spojrzeć na czas. To jest mój czas na Góralu 3:03:43. Ja spuchłem? Ja nie żyję.
Cześć. No zabobiście, no wiesz. Dojechaliśmy szczęśliwie, cali zdrowi. Jeszcze jesteśmy uśmiechnięci. Brakuje nam tylko dwóch, ale to tam 10% w tą, 10% w tamtą, straty mogą zawsze być takie.
Na jakim dystansie?
86. A 89, 89.
To najlepiej z was?
Wszyscy tak samo dobrze. Bo jesteśmy z jednego teamu.
Jechaliście teamem, tak?
Team My Best Solar jest zawsze tylko jeden, więc wszyscy najlepsi.
Dzisiaj korzystaliśmy z darmowej energii ze słońca. Szło nam jak.
Witam, jesteśmy członkami kolarskiej drużyny Szpiku. Wszystkich niezrzeszonych kolarzy serdecznie zapraszamy do drużyny. Idea drużyny jest taka, żeby wśród ludzi promować ideę oddawania szpiku. Chodzi o to, żeby jak najwięcej osób znalazło się w bazie niespokrewnionych dawców szpiku. Dla przykładu powiem, że w Niemczech takich niespokrewnionych dawców jest zarejestrowanych około 2 milionów, w Polsce na razie 80 tysięcy. Ale liczymy, że dzięki uświadamianiu ludzi, dzięki pokazywaniu się w tych koszulkach sprawimy, że będzie nas znacznie, znacznie więcej.
Dochodzę do siebie, ale ogólnie super impreza, no i przede wszystkim pogoda dopisała.
Jasne, tak mi się wszystko trzęsie.
Jest dobrze. Jeszcze bym mógł trochę jechać.
A na jakim dystansie jechaliście?
Na najkrótszym, ale szliśmy na maksa ile się dało. To się w głowie kręci.
Jaki czas? 2:34, 2:35.
Tak? To piękny czas mamy. 34:40, nie? 34:40?
Tak.
Tak.
A gdzie reszta teamu?
Żeśmy zjechali dobrze.
Dwóch się urwało. Zostali na podjeździe w Zaborówce. 44 kręci cały czas.